Cześć, witajcie na kanale Domowy Survival. W dzisiejszym odcinku będziemy recenzować tę książkę. Survival w mieście, Selco Begovic. Zapraszam. Zacznijmy może od tego, co widać na pierwszy rzut oka, czyli tego, co jest napisane na okładce. Poradnik, który każe inaczej spojrzeć na każdy aspekt przygotowań i walki o przeżycie. Książka oparta na faktach jest napisane z przodu, a z tyłu brutalna prawda o przemocy, śmierci i cierpieniu, którą musisz znać, by przetrwać w mieście. Prawdziwe przetrwanie survival nie jest romantyczne ani idealistyczne. Jest przepełnione przemocą, brudne i niesprawiedliwe. W mieście niebezpieczeństwo czyha na każdym kroku. Pozwól, żeby Selco zabrał cię w ten świat. To swoistego rodzaju poradnik, pamiętnik, który każe inaczej spojrzeć na każdy aspekt przygotowań i walki o przeżycie. Poznanie zasad z książki ratuje życie i zdrowie dużo skuteczniej niż wymyślne techniki survivalowe. Książka, którą należy przeczytać, nawet jeśli nie jesteś prepersem czy survivalowcem. Jej autor nie boi się poruszać trudnych i kontrowersyjnych tematów, które zna z własnych przeżyć. Przy okazji obala wiele mitów survivalowych, daje też czytelnikowi konkretne, praktyczne wskazówki. I to się mniej więcej zgadza, do tego nie mam zastrzeżeń, natomiast zastrzeżenie mam do tytułu. Tytuł książki Survival w mieście w moim odczuciu jest troszkę przesadzony. Rozumiem, to jest uproszczenie, żeby się książka sprzedawała lepiej na polskim rynku, bo oryginalny tytuł brzmi The Dark Secrets of SHTF Survival, The Brutal Truth About Violence, Death and Mayhem You Must Know to Survive, czyli ciemne sekrety przetrwania w SHTF, czyli w sytuacji, kiedy shit hits the fan, kiedy kupa trafi w wentylator. Brutalna prawda o przemocy, śmierci i chaosie, którą musisz znać, żeby przetrwać. I to lepiej odzwierciedla zawartość tej książki, ale rozumiem, że pod tym tytułem sprzedawałoby się to w Polsce gorzej. Książka może nie jest duża ani obszerna, ale uważam, że warto jest ją przeczytać, dlatego że po prostu bardzo mocno zmienia perspektywę, czy pokazuje kompletnie inny punkt widzenia. Ja często jak czytam wasze dyskusje albo oglądam jakieś filmiki, to widzę taką romantyczną wizję przetrwania, że preper wyposażony w broń, w cel ewakuacji, gdzieś tam w namiot, pójdzie sobie do lasu, będzie sobie żył szczęśliwie, unikając radzieckich czy tam rosyjskich dronów i specnazu i przeczeka najgorsze sytuacje. I potem wróci, a w ogóle wróci i odbuduje cywilizację. Ta, on jeden. <laughs> To jest bardzo naiwne i fajnie jest sobie żyć w głowie taką wizją, natomiast ona kompletnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Nic. Budowanie wizji własnego przetrwania w oparciu o jakieś filmy, o książki, o fikcję, przede wszystkim o fikcję, no jest głupota. Dużo lepiej jest opierać się o historię ludzi, którzy trudne sytuacje przeżyli, choć i to nie bezkrytycznie. O błędzie przeżywalności wiem, pamiętam, cały czas mam nagrać materiał. Co jest ważne, autor tej książki przeżył wojnę w Jugosławii. Żył w oblężonym mieście przez bardzo długi czas. Co jest również ważne, on nie był preperem, nie przygotowywał się na sytuacje awaryjne i mówi też zupełnie otwartym tekstem, że zrobił sporo błędów. Na przykład nie ewakuował się z miasta w odpowiednio wczesnym momencie. To znaczy przegapił moment, kiedy się mógł ewakuować, a potem już nie mógł, więc w ogóle nie uciekł z tego miasta i w nim utknął. Nie bardzo miał zapasy, nie bardzo miał wiedzę, jak pewne rzeczy pozyskać, dopiero musiał się tego wszystkiego uczyć na gorąco. No, my, w sensie my, preperzy w Polsce, Po to pewne rzeczy kupujemy, po to pewne rzeczy czytamy i oglądamy, żeby właśnie tego błędu nie popełnić, czyli pewne rzeczy już mieć, umieć, wiedzieć, skąd je zdobyć. I na pewno będziemy w lepszej sytuacji niż autor tej książki. To jednak nie zmienia faktu, że to, co przez tę książkę się przewija, czyli ten chaos i te tragedie, również będą w każdej takiej odpowiednio apokaliptycznej sytuacji, w jakiej my się znajdziemy, ja i wy. Oryginalny tytuł książki dużo lepiej odnosi się do jej zawartości, bo po prostu tutaj jest mowa o wszystkich tych takich najgorszych, najmniej atrakcyjnych, najtrudniejszych aspektach, które będą się pojawiać w sytuacji awaryjnej. O kradzieżach, o przemocy, o śmierci, o tym, że tę przemoc być może będziesz musiał stosować, nawet kiedy nigdy wcześniej tego nie robiłeś, bo albo ty kogoś pokonasz, albo on pokona ciebie, tak? Albo ty kogoś zastraszysz, albo on zastraszy ciebie i będziesz musiał oddać mu wszystko, co masz, tak? Jest tu mowa o tym, jak bardzo łatwo jest stracić czujność. Jest mowa o tym, że na każdego cwaniaka zawsze znajdzie się <laughs> większy cwaniak. Mówiłem coś takiego kiedyś. Mamy tu na przykład taki fragment, gdzie autor mówi, no dobra, fajnie, będziesz bronił swojego domu, a co kiedy twój dom będzie wyglądał tak? I tu jest zdjęcie ruiny. No, jak będziesz się bronić w tej ruinie? Na pewno będziesz chciał się bronić w niej za wszelką cenę? Czy może zamiast tego zajmiesz dom sąsiada, który szczęśliwie się ewakuował albo gdzieś zginął? Nie do końca zgodzę się z tym, że ta książka to jest poradnik, który pokazuje, co należy robić, bo tam oczywiście pewne takie informacje są, a jak nie ma ich wprost, to można je wyczytać między wierszami. Natomiast w pierwszej kolejności jest to świadectwo. Jest to świadectwo tego, jak tego typu sytuacje awaryjne będą najprawdopodobniej wyglądać. Z czym będziesz mieć do czynienia, jeśli się w takiej sytuacji znajdziesz. Że w oblężonym mieście mogą na ciebie polować snajperzy, mogą na ciebie polować bandy, które będą chciały cię okraść, zabić, zgwałcić albo tylko torturować dla przyjemności, że możesz stać się ofiarą ostrzału artyleryjskiego, albo że możesz zginąć, kiedy na głowę spadnie ci paleta z racjami żywnościowymi zrzucana przez zaprzyjaźnione wojsko. To wszystko jest w książce opisane. I najważniejsza lekcja dla mnie jest taka, żeby po prostu w mieście w tej sytuacji awaryjnej nie być. To jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że powinienem się za wszelką cenę z tego miasta ewakuować, bo w mieście nie będę bezpieczny. I naprawdę darujcie sobie w tym momencie umoralnianie, że gdyby każdy się ewakuował, to Polska by nie przetrwała. Od obrony w oblężonym mieście jest wojsko, a nie cywile. Cywile powinni być ewakuowani z tego miasta, chociaż wiem, że polska tradycja przewiduje, że raczej się cywilów w mieście zostawia, bo wtedy broniący się w tym mieście będą mieli lepszą motywację. Widzę Powstanie Warszawskie. W Powstaniu Warszawskim nie ewakuowaliśmy ludności cywilnej, ponieważ stanowiono taki psychologiczny bodziec dla obrońców, żeby bronić się lepiej. Czym się to lepiej skończyło, wszyscy wiemy, więc proszę sobie tutaj to umoralnianie odpuścić. To są ludzie rozsądni, którzy pewne rzeczy rozumieją i takie argumenty tutaj nie działają. I w książce na przykład jest mowa o handlu wymiennym, tak? Z jakimi zagrożeniami on się wiąże. Że możesz na przykład usłyszeć plotkę, że gdzieś ktoś coś tam ma.
Tu jest akurat mowa o jajkach w proszku. Tak? Usłyszysz plotkę, że ktoś ma te jajka w proszku, będziesz się z nim umawiał ciemną nocą, w jakimś zaułku, po ciemku, gdzie nawet nie będziesz w stanie tych jajek sprawdzić. Dostaniesz jakąś torebkę z jakimś proszkiem i musisz ufać, że ten człowiek rzeczywiście cię nie oszuka, że to rzeczywiście są jajka w proszku, a nie na przykład gips. Jest mowa o tym, że jak pójdziesz na takie spotkanie sam, to masz szansę zginąć, bo będzie ci się wydawało, że gość jest honorowy, a on cię zastrzeli, jak po prostu się odwrócisz do niego plecami, tak? Jest mowa o tym, że jest to mega, mega trudne. Pamiętacie, w tym roku nagraliśmy taki film, dlaczego nie uda ci się handel wymienny w trudnych czasach. Tu wyjedzie. Ta książka to potwierdza. Także kupcie sobie tę książkę. Mimo moich zastrzeżeń, mimo tego, że tytuł jest skopany, kupcie sobie tę książkę i poczytajcie. Zobaczycie, jak wasze wyobrażenia o przetrwaniu sytuacji awaryjnej będą różnić się od tego konkretnego, jednego opisywanego scenariusza. Nie mówię, że ten konkretny scenariusz oblężonego miasta opisany w książce jest najbardziej prawdopodobny i tym, na który powinniście się przygotowywać, ale to jest coś, co z całą pewnością warto brać pod uwagę. Jak będziesz dbać o zaspokojenie swoich potrzeb w mieście, w którym nie ma prądu, wody, żywności, niczego. Za to jest przemoc, ryzyko śmierci, bombardowania, kradzieże, gwałty, snajperzy. To wszystko jest tu opisane. Poczytajcie. Oczywiście w opisie pod filmem jest link do miejsca, gdzie książkę można kupić, natomiast w komentarzach napiszcie proszę, jeśli już ją czytaliście, co o niej sądzicie i co zrobiło na Was największe wrażenie. Na mnie personalnie największe wrażenie zrobiły fragmenty o handlu wymiennym, no, bo niedawno nagrałem na ten temat film i to zagadnienie jest w miarę świeże w mojej głowie. Na koniec tradycyjnie chciałbym Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy. Tu jest playlista z książkami, które recenzowaliśmy na kanale. Zachęcam także do zasubskrybowania naszego kanału za pomocą tego przycisku oraz do wspierania nas na Patronite za pomocą tego linka. Patroni mogli ten film oglądać już 2 dni wcześniej. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!